Jeżeli mówimy o kwestiach medycznych, to możemy sobie podzielić tak tygodniami, jeżeli chodzi o wykonanie, i możemy mówić o aborcji do 12 tygodnia, między 12 a mniej więcej 20, 22, no i po 22. Do 12 tygodnia mamy tutaj w zasadzie trzy możliwości. Możemy zrobić sobie tak zwaną samoobsługę aborcyjną, czyli pacjentka samodzielnie połyka tabletki w domu, dochodzi do poronienia w domu, zasięga konsultacji medycznej, która może być również wykonana na przykład online. Druga możliwość to jest ta sama metoda, czyli połykamy tabletki, metoda farmakologiczna, ale na przykład w szpitalu, już pod nadzorem typowo lekarskim. I trzeci sposób do 12 tygodnia to jest metoda polegająca na odessaniu jamy macicy, zawartości jamy macicy za pomocą albo ssaka takiego medycznego, albo specjalnego urządzenia jednorazowego, które tak samo będzie wytwarzało próżnię. Wszystkie te sposoby są podobnej wartości, że tak powiem, tak? Czyli w każdym z tych sposobów jest to bezpieczne i każdy z tych sposobów doprowadza do poronienia. Myślę, że tutaj należy uzależniać zastosowanie danego sposobu od tego, czego chce tak naprawdę pacjentka, no i też od możliwości, bo to one mogą się różnić, nie?
Okej, bo dwa z tych sposobów, które wymieniasz, no to są sposoby szpitalne. Ten pierwszy, czy samodzielnie w domu. Bym chciał trochę wrócić do tej sprawy pani Joanny. Zakładamy, że legalizujemy tę aborcję do 12 tygodnia, tą farmakologiczną w domu. Nie, ona w domu w świetle EBM-u jest bezpieczna. Te powikłania, jeżeli się zdarzają, to co to jest?
No jeżeli mogą się zdarzać, no to mogą, generalnie może to być bardziej obfite krwawienie, wtedy pacjentka powinna się zgłosić do szpitala, do zaopatrzenia, natomiast to jest to samo, co może się zdarzyć przy poronieniu samoistnym i każdej kobiecie może się zdarzyć.
Okej, bo tak właśnie mówiłem tej pani Joannie, nie boisz się, że Polki będą się bały zgłaszać po tym wszystkim, po tej całej sprawie, jak została potraktowana, tam Rzecznik Praw Pacjenta stwierdził, że naruszono jej prawa.
No wiesz co, no w tej pierwszej fazie, że tak powiem, to być może tak, natomiast jeżeli przekonamy Polki, że my okej, dajemy im narzędzie, możecie to robić, możecie robić to w domu, jesteście bezpieczne, dajemy wam do wyboru konsultację lekarską na miejscu, online i tak dalej, czyli zorganizujemy systemowo to prawidłowo, no to myślę, że żadna z nich nie będzie się bała.